Najlepsza jest taka praca, gdzie widać te namacalne efekty. I to jest właśnie praca Wojewódzkich Funduszy Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Ostatnie badania pokazały poprawę jakości powietrza. Rok do roku ta jakość powietrza się poprawia i to jest niewątpliwa zasługa właśnie Wojewódzkich Funduszy Ochrony Środowiska.
Najkrócej mówiąc, to ponad 80 miliardów złotych wydanych na zadania poprawiające stan jakości środowiska w naszym kraju.
30 lat minęło, 30 bardzo dobrych lat. Lat, które przyniosły realną zmianę. To jest też w efekcie jakość życia, to są niższe rachunki za energię, za ciepło, to jest coraz większa świadomość ekologiczna.
Przez 30 lat wojewódzkie fundusze już na stałe wpisały się w model finansowania ochrony środowiska w naszym kraju. Jest to instrument w rękach rządu, który pozwala realizować politykę ekologiczną państwa.
Przede wszystkim wszyscy postrzegają dzisiaj wojewódzkie fundusze przez pryzmat czystego powietrza. Może niekoniecznie bardziej znają nazwę Czyste Powietrze, mniej wojewódzkie fundusze, ale jednak klienci kojarzą wojewódzkie fundusze. Więc widzimy głównie dzisiaj wojewódzkie fundusze przez pryzmat programów masowych.
Tych zadań na rzecz ochrony środowiska, poprawy jakości środowiska ciągle dużo, ale jak patrzymy na ten zespół, patrzymy na efekty, patrzymy na tempo też rozpatrywania wniosków, na coraz to nowe, doskonalsze programy, to jesteśmy spokojni, absolutnie fundusze są gotowe na nowe wyzwania.
Można powiedzieć, że wojewódzkie fundusze powstały w imię tego, aby poprawić jakość środowiska. Mamy przychody w postaci przychodów z opłat i kar za korzystanie ze środowiska. Jeżeli my widzimy, że dany przedsiębiorca poprawia jakość spalin, które kieruje do atmosfery, czy segreguje odpady, te opłaty za korzystanie są coraz niższe. Celem jest doprowadzenie do takiego stanu, aby opłat za środowisko, za korzystanie ze środowiska już nie było.
I to są właśnie Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, czyli ta kwintesencja, lepsze życie dla wszystkich Polaków.